Ej, no jak myślicie, pobrać tego skina czy nie? Chyba go pobiorę. Fajny jest, śmieszny. Lucky blokowy nubek. A więc się widzimy już za chwilę. Siema, z strony Filipos Połoga 123. Dzisiaj będziemy sobie grać w Minecrafta. Jeśli wam się film spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, suba, dzwonek. No i ogólnie chciałem wam powiedzieć, że to będzie seria z Minecrafta. A więc tak, stwórz nowy świat robimy. I teraz seria? Albo nie. Albo jakby to zrobić, jakby to zrobić. Też poza odcinkami będę grał. O, Minecraft. Minecraft i Minecraft Parkour Hot Six. Skąd to się wziął Hot 16? Minecraft Survival, nie? Minecraft Yty po prostu. Ty, Yty. Minecraft Yty. A więc okej. Ja tutaj jeszcze sobie wezmę takie fajne jedne ustawienia. Spokojnie na kreatywie nie będziemy grać. Dobra, wezmę normalne, żebyście później nie pisali. U, słabiak. Mam tu skrzynia bonusowa. Nie. Pokaż współrzędne. Tak. Łupy z mobów. Cykl dzienny. Zachowaj ekwipunek. No i dobra. 3, 4, stwórz. A więc no już się widzimy po stworzeniu. Okej, więc już się zrespiłem. I tak. To jest mój skinek. No i co? Chyba idziemy gdzieś do kanion. Czekajcie. Tak, to jest kanion, tam jest kanion. Ej, to może by my w dzisiejszym odcinku pójść do tego kanionu. Ej, to by było fajne. Ja tutaj wezmę, wykopię to bloczek drewna. O, dobra, kopię się. Pierwszy bloczek wykopany. Wezmę, przyciszę troszeczkę dźwięki, okej. Gdzie jest ten bloczek? O, mam ten bloczek. I nie piszcie mi w komentarzach, że ja się uczę. No, nie uczę się. Znaczy, uczę się grać na telefonie, na tablecie. Bo ja nagrywam na tablecie. Ale umiem grać w Minecrafta, tak? Umiem. A, czekajcie. Wykop mi. O, dobra. Czasami to wykopywanie nie działa, z tego co zauważyłem. Przynajmniej może nie działać u mnie, u was może działać. No.
Dobra, no i teraz tutaj kopiemy. W sumie dziwne, nie? Że tak kopiemy ręką drewno. Ale co no, to Minecraft, nie prawdziwe życie. Znaczy, Minecraft to tak jakby no, inspiracja prawdziwego życia. No dobra. Tutaj jeszcze raz musimy patyki. Okej, niech tyle mi zostanie. Nie? No i chyba teraz czas na craftowanie z craftinga, nie? Okej. A to najpierw może zróbmy kilofik. Zrobiłem ten kilof? Nie. Najpierw kilof. Cyk. Później robimy... To jest dziwne takie craftowanie, ale później cyk, cyk i cyk. No nie da się tego. Po prostu... Ej, co to jest? Aha, dobra. Czekajcie. Dobra. Jest mieczyk. Okej, hop, hop. Dobra. Idziemy tak teraz. Dobra. Bierzemy to, na pewno nie mieczem. O, świnka. To od razu może świnka polujemy. Dobra, czekajcie, bierzemy ten crafting i idziemy po tą świnkę. Dobra. Wiecie. Ciężko jest. Telefon jest bardzo ciężko, na komputerze nie będę nagrywał, bo chociaż mam nagrywarkę. Muszę w sumie obczaić. Okej, świnka załatwiona. Dobra, no to co? Chyba czas zejść w pierwszym odcinku do kopalni, nie? No, chyba tak. Później sobie wylecę. O, owieczka, tak, owieczka. Owieczki najważniejsze. Tylko oby to było na 11, bo ja tam też widziałem parę żelaza. Ty, wioska! O kurde! Dusz, to owce mi. O, dobra. Dobra, hop. Kurde. To sobie będę musiał poogarniać. O, mamy pierwszy level. No dobra, no to co, idziemy. Bierzemy kilofik. Owce. Jest dwie owce! Będziemy mieli na łóżko. Spoczko. Ej, spoko, nie? Dobra.
Idziemy. Dobra, tutaj pyk. Owieczka rozwalona. No i teraz idziemy rozwalić tą owieczkę. Okej. Dobra, no to co? Tam była świnka, ale już po nią nie idziemy. No to teraz chodźmy po prostu na dół. Tylko muszę patrzeć. No dobra, może się nie zabijemy. Dobra, nie zabiliśmy się. Żyjemy. Najgorsza będzie walka z mobami. Wiecie? Najgorsza będzie walka z mobami. Tam widziałem już żelazo. To jest na 25, kurde. Dobra, ale najpierw wydobędziemy kamienia trochę i później weźmiemy sobie, wydobędziemy... A, zakopanie. Dalej. Dobra, nieważne. A później sobie weźmiemy, zrobimy kilof, mieczyk kamienny. Okej. Drewniany w sumie zostawię do polowania. 7 minut już ma ten film. O kurde. No spoko. Bierzemy crafting, kładziemy go. No i teraz tak. Chcę kilofik. To pyk. Mamy kilofik. I chcę mieczyk. Łopatę nie. O, czekajcie. Tak, tak. Tak i tak. Nie, jakoś tak. Czekajcie. O Boże, czekajcie. To tu, to cyk. Okej, mamy mieczyk. A więc to już poodkładamy. Pyk, pyk. Siekiery na razie chyba nie będę robił. Tak, siekiery na razie nie będę robił. No diamentów raczej też nie znajdziemy. Może w następnym odcinku spróbujemy poszukać te diamenty. Dobra. Bierzemy to żelazo. Każde żelazo, jakie widziałem. W sumie mam farta takiego trochę, no. Taki farcik trochę. Dobra, czekajcie. Bierzemy. O, dobra. Mamy to, pyk. Przyciemnił mi się ekran, ale u was pewnie nie. Dobra, tutaj teraz idziemy. O, spadłem. O, węgiel. Węgiel też jest przydatny. A więc bierzemy węgiel. I powoli będziemy kończyć ten film raczej, nie? Bo tam pójdziemy w następnym odcinku. Gdzie było to kółeczko, bo tam jest za ciemno. Ja biorę węgiel na pochodnie na następny film. Bo wiecie, no. Też trochę trzeba zostawić na kolejny film, żeby te filmy były ciekawe, że na przykład budujemy trochę domek, później to, później to. Też na przykład jak będzie film, gdzie ja buduję dom, no to oczywiście Ej, nieważne. To oczywiście poza odcinkiem będę robił, tak? Dobudowywał ten dom. A więc to jeszcze weźmiemy sobie to żelazo i w następnym odcinku weźmiemy kolejne. Było, a więc no, tutaj jeszcze kawałeczek. Ja po 10 minut chcę robić takie filmy mniej więcej, nie? A więc dzięki bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. A więc no, cześć!